Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo sen topi się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Juko, z Mo i ze mną leć. Razem ze mną leć. Wolna tak jak ptak. Razem ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Rozmowa z jednorożcami.
Oto Florencja, jedno z najpiękniejszych miast na świecie. Dla niektórych wymarzone miejsce na ziemi. Ale nie dla mnie. To mój pierwszy dzień w prestiżowej międzynarodowej szkole we Florencji. Większość dzieciaków byłaby zachwycona taką szansą, ale moja sytuacja jest inna. A niedługo zmieni się jeszcze bardziej.
Poznasz tu wielu miłych ludzi.
Tak, jasne.
Zobaczysz. Pójdę sprawdzić, gdzie jest gabinet dyrektorki, dobrze? Zaczekaj tu na mnie. Zaraz wrócę.
Ej, oddajcie! Proszę was. Oddajcie mi to!
Co to za jedna? I dlaczego ubrała się jak na Halloween?
No, Halloween było dawno temu.
Dzięki, że podniosłaś książkę.
Mia! Chodź, skarbie, pani dyrektor czeka.
Żadnych dodatkowych zajęć we wszystkich 6 szkołach w ciągu ostatnich 4 lat? Naszych uczniów zachęcamy, by brali w nich udział.
Ma zdolności językowe. Podróżowała po świecie z rodzicami. Przed wypadkiem. Nauka języków przychodzi jej od tak.
Mia? Wiem, że nie było ci łatwo, drogie dziecko. Przykro mi z powodu twoich rodziców. Pewnie zdaje ci się, że trafiłaś do nowego, dziwnego świata. Ale moim zdaniem właśnie takiego nowego świata potrzebujesz.
O, ładny pokój. Nie sądzisz?
Jeśli znajdę w twojej szafce moje buty, to będziesz w bardzo poważnych. No, masz nową współlokatorkę, Paula. Tak mało o tobie słyszałyśmy. Jestem Violetta. Z pewnością zostaniemy przyjaciółkami. Albo nie.
Zobaczysz, z czasem wszystko się ułoży, na pewno. Rodzice zostawili coś dla ciebie. Miałaś dostać to dopiero na urodziny, ale chcę ci to dać teraz. Wrócę teraz do biura i dokończę formalności. A potem przyjdę się pożegnać, dobrze?
Centopia. Zupełnie o niej zapomniałam. Och, to runy! Wszystkiego najlepszego, skarbie. Pamiętasz Centopię? To wyjątkowa gra tylko dla ciebie. Tata wymyślił grę? Jestem Mia. Co to znaczy?
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Jestem Mia. Jak tu dziwnie. Czy to <gasps> Centopia? Totalnie <laughs> niesamowita! Nie, zaraz. Przecież to niemożliwe. Ale takie piękne. <gasps> Orety! Co się ze mną stało? Nie jest tak źle. Spódniczka mogłaby być dłuższa. <gasps> Ja mam skrzydła! Wierzyć mi się nie chce! Naprawdę mam skrzydła! Ja jestem elfem! To znaczy, że mogę latać! O! Zaraz, dam radę. <laughs> Tak! Tak! Umiem latać! O, o! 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 O, o! Aciu! Dobra, z lataniem mam problemy. Faun? A! Halo? Hej! Chwila! Zaczekajcie! Dokąd oni poszli? Jeju! Nigdy nie słyszałam czegoś takiego. A! Czegoś takiego też nigdy nie słyszałam.
Stój, stój!
Ha?
Spróbuję jeszcze raz.
Na grzmiące dudy! Przecież przedtem działało.
Nie wiedziałam, że umiecie mówić.
Ciągle gadamy między sobą. Rozmowa z obcymi jest surowo zabroniona. Chwila, moment. Ty jesteś obca! O, brzydki, brzydki, niedobry fan.
Ej, nikomu nie wygadam.
Naprawdę? O, to bardzo miło z twojej strony. Chodź, możesz iść za mną. Ale jakby ktoś pytał, prowadziłem cię muzyką. Naprawdę nie powinniśmy tego robić. Faunom nie wolno się wtrącać.
To tu wylądowałam.
No właśnie. Może gdzieś w pobliżu jest coś ważnego?
Dlaczego właściwie? Kto to mógł zrobić? Jednorożec? Niesamowite, prawdziwy, żywy jednorożec! Dlaczego jej nie pomagasz?
Jestem faunem. Ratowanie jednorożca to robota dla elfa.
No dobra, a gdzie znajdziemy elfa? O, ja? To dziwne. Czy ty powiedziałaś bądź ostrożna? A to chyba było pośpiesz się!
A?
Niewiarygodne!
Rozumiesz mowę jednorożców?
Tak, najwyraźniej. Powiedz coś jeszcze. A tak, pośpiesz się. Jej! Jesteś taka piękna. Liria? Witaj, Lirio. Ja jestem Mia. Serio? Wszędzie mnie zabierzesz? Tyle chciałabym zobaczyć! Wodospady, dzikie smoki, pola jednorożców i pałac elfów! Zabierzesz mnie tam?
O!
Dzięki, Fadl! Do zobaczenia!
Nie ma sprawy! Jakoś sobie poradzę. Nie żeby trzeba mnie było podwieźć do domu czy coś. <laughs> Nie lubię pożegnań. Pa!
Ach, to na pewno sprawka tych wścibskich elfów. Uch, i co ja powiem Pantei? Haja!
Centopia jest taka jak w książce. Tatuś co wieczór czytał mi rozdział. To była magiczna godzina Mii.
Jakie to piękne! Chcę wszystko obejrzeć. <gasps> To tęskne wodospady, a tam ukwiecone pola i nieciekawe wzgórza. Szkoda, myślałam, że będą ciekawsze. No a gdzie jest pałac elfów? <gasps> Widzę go! Nie do wiary! Tu jest idealnie! Jak to nie całkiem?
Zostańcie tu. Wezmę na siebie odpowiedzialność za niepowodzenie naszej misji. Wasza wysokość.
Miałaś dostarczyć mi jednorożca dziś przed południem.
A, wybacz, królowo Panteo, to nie moja wina. Nie mogłam liczyć na żadną pomoc! Zupełny brak kompetencji! Jednorożec wpadł w pułapkę, ale ktoś go uwolnił. Pewnie to sprawka elfów.
Widzisz go, Gargono? To ostatni róg jednorożca, jaki mi pozostał. Kiedy się skończy, znów będę stara i szkaradna. A wiesz, jak nie cierpię być stara i szkaradna!
Tak, pani.
I przestań się przede mną płaszczyć! <laughs> Musisz wypełnić tylko jeden rozkaz, Gargono. Zdobądź dla mnie więcej rogów jednorożca. Przynieś mi je wszystkie!
To tam! Góra elfów! Pałac elfów jest wewnątrz. Szybko, jedźmy! Koniecznie muszę go obejrzeć! Kto jest w pobliżu? Gdzie?
Mówiłam, że jest elfem. Spójrz na uszy.
To czemu nigdy jej nie widzieliśmy?
Kto tam?
My!
A!
Kim jesteś i po co tu przybyłaś?
I skąd ty masz tę sukienkę?
Przestań, Yuko! Nie wiadomo, kim ona jest.
Jej, elfy! Prawdziwe elfy! Jestem Mia, ja tylko zwiedzam i zawsze marzyłam o tym, żeby was spotkać.
O, serio? Słyszałaś o mnie?
Mo, może nie zachowuje się jak książę, ale naprawdę nim jest.
Nie chodziło mi konkretnie o was, raczej o elfy. <gasps> Jesteś księciem?
<laughs>
O, to jest Liria.
Skąd znasz jej imię?
Zdradziła mi je?
A niby jak?
Nie, zostańmy jeszcze chwilę. To są elfy, tak jak ja.
O, więc ty ją rozumiesz? To jakieś szaleństwo.
Myślę, że król chętnie się z tobą spotka.
Naprawdę? Poznam króla elfów? Pójdę do pałacu elfów? Teraz? Czytałam o pałacu elfów. W książce był obrazek, ale pomazany keczupem, więc tak naprawdę niewiele było widać.
Co to ketchup?
A dlaczego nigdy wcześniej cię nie spotkałem? Zapamiętałbym cię.
Pochodzę z odległego miejsca.
Dalszego niż mgliste obrzeża?
No, nie wiem, gdzie to jest, ale mój dom jest z pewnością dalej.
Ty nie umiesz latać, prawda?
Umiem. Trochę. Ale lubię chodzić. Miło jest czuć grunt pod nogami.
Ja lubię latać.
Masz zamiar zostać tu na dłużej?
Właściwie muszę, bo nie bardzo wiem, jak wrócić.
Spróbuj tą samą drogą, którą przybyłaś.
Tak, słusznie.
Myślę, że powinnaś zostać.
Słuchaj, jeśli polecimy, szybciej będziemy w pałacu. No już, Mo, lećmy!
A gdzie Liria? Dlaczego tak nagle zniknęła?
Jednorożce są dziwne. Denerwują się, no, przy wszystkich. Oprócz ciebie.
Liria!
Może jej coś grozić. Mankulusy są w pobliżu.
Kto taki? Liria! Liria! A!
Polecisz z nami!
Tylko gdzie jej szukać?
Jeżeli się rozdzielimy, sprawdzimy większy obszar. Lecę na zachód. Yuko, leć na wschód.
Wschód robi się!
A ty na północ. Wróć tu za 10 minut. Poradzisz sobie z lataniem?
Jasne, bez problemu. Postaw mnie tylko na... A! Skrzydła! Mam skrzydła! Załapałam w porządku! A, nie, nie w porządku! A! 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 Och!
Rety!
O, Fadl!
Raz pomożesz elfom i już im się wydaje, że mogą na ciebie spadać, kiedy im się żywnie podoba.
Przepraszam, ale cieszę się, że tu jesteś.
Wcale mnie nie ma. Jestem nieuchwytny, niczym wiatr.
Fadl, Liri coś grozi. Wiesz, gdzie ona jest?
Faunom nie wolno się w nic mieszać.
Musisz mnie do niej zabrać, słyszysz? Musisz!
Ech, nigdy mnie nie widziałaś. Nie było mnie tu, nie rozmawialiśmy. Jasne?
Jasne.
Dobra. Idź za pełnią światła, mistyczną pieśnią faunów. A, grzmiące dudy. Trzeba iść tędy.
Dziękuję, nie zapomnę ci tego!
Tam jest jeszcze jeden. Zostańcie tutaj i czekajcie na mój sygnał. Nie uciekniesz mi.
Liria!
O!
A?
Nic z tego, elfie!
Liria, uważaj!
Hija!
Nie!
Ten jednorożec jest mój!
A?
He? Nie jesteś zbyt waleczna, jak na elfa.
Nie jesteś z mojej księgi!
Jakiej księgi?
Wszyscy w Centopii powinni być troskliwi, mili i szlachetni, a ty taka nie jesteś!
Strasznie nudna ta twoja księga. No już, zejdź mi z drogi!
Jeśli skrzywdzisz Lirię, popamiętasz mnie!
Doskonale! A już się bałam, że za łatwo mi pójdzie. Nie byłoby zabawy.
Yuko, popatrz!
Nie!
Nieźle, Yuko.
Dzięki, dobrze strzelasz, jak na chłopaka.
Jest was więcej, robi się coraz ciekawiej. O!
O! Gargono! Haha, wycofuję się!
Wcale się nie wycofuję. Przegrupowuję się, to zupełnie coś innego!
<laughs>
Liria! Zostaw, zostaw ją! Nic ci nie jest? Tak się cieszę, że zdążyłam. Nie bój się ich. Chyba już wiesz, że to przyjaciele. Powiedziała dziękuję.
Mia, myślę, że mogłabyś się tutaj przydać.
Jeśli będziesz rozmawiać z jednorożcami, będzie nam o wiele łatwiej im pomagać.
Mogę spróbować.
Dobrze, że cię znaleźliśmy. I wiesz, tak przy okazji, chciałbym ci coś podarować. Gdy będziesz w potrzebie, dotknij go, o tak. Nasze pierścienie rozbłysną. Patrz. A jeśli stukniesz dwa razy, motyl doprowadzi cię do nas. Prowadź do Mii. Widzisz?
Ja też taki mam. Są modne i funkcjonalne.
To pierścienie przyjaźni.
Przyjaźni, niczego więcej.
Jej, dziękuję. Jaki on piękny.
O, a skąd to masz?
Nie wiem, jak to wyjaśnić. Co się dzieje? O? To chyba znaczy, że czas na mnie. Nawet nie zdążyłam zobaczyć pałacu.
Rety, jakie to dziwne.
Co się dzieje?
Wrócę tu. Obiecuję.
Co się właściwie stało?
Nie mam pojęcia, ale czuję, że jeszcze nie raz się z nią spotkamy.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie skończyłam. Jestem Mia. Dlaczego to nie działa?
No już, Mia. Coś nie tak?
Ty nie zastanawiałeś się, gdzie byłam?
Gdzie byłaś? Dokąd doszłabyś w 5 minut?
5 minut?
Wszystko dobrze, Mia?
<laughs> Chyba będzie dobrze.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Natalia Jankiewicz, Dominika Sel, Artur Pontek, Elżbieta Kijowska, Anna Gajewska, Milena Suszyńska, Cezary Kwieciński, Karol Osentowski oraz Zbigniew Konopka, Magdalena Warzecha, Julia Hatys, Joanna Kwiatkowska-Zduń, Jerzy Dominik, Janusz Wituch i inni.